Cześć kochani. Witam was w kolejnym odcinku Zapuszkowany. No właśnie, już się powoli zbieram. Jest poniedziałek. Godzina, o Boże, Boże, kartę. 16:30. I dopiero co będę zaczynać pracę. Jazdę. Jadę właśnie, będę jechał w kierunku, znaczy do Pabianic. Tam będę jakąś kurierkę ładować. Częściówkę tak zwaną. I ten. Potem do Bydgoszczy. Z Bydgoszczy do Gdańska. I potem mam tam ciekawy przerzut od Dobrusi. A mianowicie będę zrzucać tą pustą puszkę w Gdańsku. Jadę do Gdyni pobrać pusty kontener. Z tym pustym kontenerem <laughs> będę jechać do Gdańska, żeby go załadować. I potem z powrotem do Gdyni, żeby ten pełny kontener zrzucić. A co będzie dalej? Nie wiem. Na razie póki co mam co robić i będę się właśnie zbierać z domu. Dobra, czy już wszystko zapakowane? Poślinić trzeba. Wymieniałem też summa summarum olej w ciężarówce. Musiałem to wszystko podnieść, uzabezpieczyć, pozdejmować najważniejsze rzeczy po to, żeby nic nie spadło mi na szybę i żeby ją nie uszkodzić. Dobra, wszystko zaczęte, rozpoczęte. To tylko pozapalać wszystkie światełka. Burdelowy tak zwany. Jedna pyk, druga pyk i trzecia pyk. Nastrojowo, nastrojowo. Dobra, to jadę, to do później. Cześć wam. Ja już, kurczę, dzisiaj wtorek i już jestem w czarnej dupie. A mianowicie wczoraj w nocy załadowałem ten, co tam mówiłem wam, w te Pabianice, tak? Wiecie, że już po 1 listopadzie jest okres świąteczny, zaczyna się, no nie? No, to zamiast w sklepach, to wiozłem towar, kurde, choinkowy, świąteczny. No cóż, no ale kurczę, no.
Miałem 19:20. Z możliwością, że wcześniej. Ale no niestety wyjechałem stamtąd o godzinie 23:30. No i oczywiście ten mój cały harmonogram, że mam pojechać do Bydgoszczy, pauza, Gdynia, zrzucić pusty kontener ten w Raduni. Pojechania do Gdyni, załadowania pustego pod załadunek towaru do Gdańska, czyli w Gdańsku zapakować i z powrotem do Gdyni. No, jest godzina 11:36, a ja dopiero 5 minut temu ruszyłem spod rozładunku. Licząc, nie licząc, do Brusi napisałem, jak się rozładowałem, że pauzę mam dotąd. Mówi, że muszę zdążyć do 15:30. Muszę stanąć na rzęsach. Trochę nierealne. Trochę nierealne, ale zobaczymy. Tu jeszcze w Bydgoszczy są jakieś remonty. Zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nic się na drodze nie będzie, tak? Niby tutaj, oczywiście Google Map używam. 2 godziny, tak? Do Raduni. Stamtąd to trzeba tak liczyć godzinę do Gdyni i godzinę z powrotem. Czyli niby 4 godziny. No to ja patrząc, nie patrząc, to wychodzi 15:30. Ale wiecie, że to wszystko może być różnie. A poza tym Google Map pokazuje wszystkie te maksymalne prędkości dla osobówki, a nie dla ciężarówki. No 170, 180 km. To dla mnie to jest no dobre 2 godziny, jeżeli jechać cały czas na maksa, 90 km na godzinę. Ale znając życie, że średnia to będzie około 70 albo i mniej. Czyli no 2,5 godziny. No tylko teraz takie pytanie, co będzie się dziać na obwodnicy Trójmiasta S6? A tam jest jak w loterii, w ruletce. Uda się? Nie uda się. <clears throat> Dobra, będę monitorować na bieżąco. Mam nadzieję, że będę monitorować na bieżąco. I zobaczymy, czy Maciuś zdąży. Ma stanąć na rzęsach, żeby zdążyć. No to tak, ja już jestem w Raduni. Mam już kwita, żeby zdjąć kontener. No 14:15.
Ogólnie godzina, praktycznie na podstawienie się godzina 15. Ale jeszcze dojazd do Gdyni, pobranie i... Tak dobrze, że to jest w pół drogi. To znaczy tutaj w Sopocie będę zjeżdżać i tam już to jest Gdynia, tak? Raczej Gdańsk, przepraszam. No ale kurczę, no powiedziałem, znaczy dzwoniłem, byłem w rozmowie z Dobrusią i ja mówię, kurde, w internecie widziałem, że niby całą dobę pracują. Gdzie to żeś widział? Gdzie to żeś? No w internecie. Ona powiedziała, że do 16 ładują. No ciekawe, ciekawe. No pojadę, zobaczę, tak. No. Stanąć na rzęsach. Mhm. Tu widzę, że jeszcze jest jeden przede mną, tam z tyłu jeszcze jednego ładują. Zobaczymy, zobaczymy. Zdjąć zdjąłem, ale kurczę, wyjechałem tylko z Raduni i o, pierwsza przeszkoda. Więc czas mój ucieka. Tutaj widzę, że jakiś zjazd łódek jest. Niestety trochę tutaj chyba czekają w kolejce i co rusz stają i blokują jeden pas ruchu. 14:27.
No cześć.
No i co tam?
No ile można się do ciebie dodzwaniać?
Ale można, można, czasami idzie jeszcze dłużej.
Aha.
No mów, okej.
Mam parę tych nowinek.
No mów.
16:20 byłem.
No.
Załadowany już.
Jesteś załadowany?
Tak.
Co ty gadasz?
No.
No to co, awizujemy do portu, tak?
Jeszcze nie awizowałaś?
Nie, no nie, jeszcze nie.
No widzisz, stanąłem na rzęsach.
Ale rano nie mówiłam ci, że ty staniesz na rzęsach, dlatego ja tam się zbytnio nie denerwowałam. Ani się nie rozczulałam nad tobą.
Spoko. Nie, ogólnie rzecz biorąc pytałem się, czy do całą dobę pracują, powiedzieli, że nie, ale załadunki są do 17 z możliwością do późniejszego troszeczkę załadunku.
Aha, czyli ogólnie rzecz biorąc jeszcze jakby co, to można zawsze później, w razie gdyby co.
Ale lepiej zawsze, wiesz, mieć te pole marginesu, tak?
No jak, oczywiście. Czekaj, to ja zaraz to cię zawizuję. Tylko się zaloguję.
Dobra, ja już, wiesz, wypauzowany, jadę, dobra? To tam się zawizuj mnie.
Poczekaj, nie, bo ty musisz mi wszystko podaj mi od ręki, dobra?
Udało się. Na szczęście. Podejrzewałem, że ogólnie się nie uda. Jeżeli było do 16 maksymalnie niby, tak? Ale wszystko słyszeliście. Wszystko się udało. Ciasno tutaj, jak nie wiem. Ale właśnie się będziemy kierować w stronę z powrotem do Gdyni. Na GCT Gdynia, tak zwany Chińczyk. To co widzieliście, mam 20, tak? Na tyle. Trochę się namęczyłem, bo oczywiście stoi ona z tyłu, nie wiedziałem ile będzie ważyć. To wolałem ściągnąć tą moją naczepę, w sensie ramę, tył jest wysuwany i robi się to korbą. Trochę już dawno nie była używana, trochę zastało się, więc się spociłem jak nie wiem. Zgrzałem się. No ale co, udało się. Cześć wam. No to jestem na jednym z parkingów między Elblągiem a Ostródą. Jeszcze wczoraj udało mi się zapakować w Gdańsku. Przejeżdżałem z Gdyni na Gdańsk. Na Pęcice. No. A też mi się powoli, też mi się za bardzo nie śpieszy, bo wiem, że i tak tam, o której dojadę, praktycznie to mnie zdejmą. No, żebym trochę nie przeginał, no ale do 14 jak się pokażę, to tam mnie zdejmą.
No, wczorajszy dzień trochę emocjonujący był. I też z racji tego mi się za bardzo nie chciało jechać, bo jeszcze miałem do wykorzystania pełnego czasu. Znaczy tego 10-godzinnego maksymalnego. 1,5 godziny. Ale stwierdziłem, że kurczę, w poniedziałek, nie, we wtorek trochę się nie wyspałem, nie miałem chęci trochę do jazdy. A co mi to da, bo i tak pewnie zdejmę ten kontener, znaczy ładunek tego. I tak będę musiał czekać do jutrzejszego dnia. Znowu mam Hyundai'a, gdzie na pewno nic się w niego takiego za szczególnego nie załaduje. Tylko pewnie jakaś częściówka. Też podejrzewam, że to będzie znowu, ale podejrzewam, że to może być ten cement. Oni tam do 16 czy do 17 pracują. Więc będzie chyba spoko. Ale to jest takie moje myślenie. Jeszcze z Bartkiem nie rozmawiałem, co będziemy robić dalej. Więc póki co sobie zaparzam kawę. A ten, zaraz będę ruszać. Mamy 9 godzinę. Chyba 9:10 mogę ruszać. No, więc tak to o, będziemy jechać. Się właśnie zaśmiałem, bo mówiłem wam o tych ząbkach, czyli może nie o ząbkach miejscowości może, ale że ten cement będę ładować, tak? No, ledwo co ruszyłem, 10 minut może ujechane, no 10 minut ujechane. Dostaję SMS-a od Bartka, nawet jeszcze z nim nie rozmawiałem. I pyk, proszę. Będziemy w takim razie, jedziemy zdjąć Bęcice pod Warszawą. I potem do Ząbek koło Marek załadować cement, co kiedyś wam pokazywałem, że to ciężkie, bo to trzeba samemu załadować i rozładować. Ale no cóż, lepsze to niż nic. No i właśnie nie wiem, gdzieś kurczę jakiś 80 któryś tam kod 83. Muszę jeszcze zobaczyć, co to jest, bo takie jakby jakaś wieś, zielona wieś. Nie wiem, gdzie to jest. Muszę zobaczyć, gdzie dokładnie będę jechać.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy taki dobry, bo oczywiście wczoraj byłem na rozładunku. Miałem wczoraj ładować, a dzisiaj jest czwartek i dzisiaj będę ładować. A co się stało? Byłem na miejscu tam na rozładunku o godzinie 12 z minutami bodajże. No i oczywiście tego jakoś nie monitorowałem, bo tak sobie zjadłem obiadek, tak sedno mi się wzięła, usnąłem, budzę się po 15, elegancko. No i co? Dzwonili z załadunku, że gdzie pan jest? A no to ja mówię, że jeszcze do rozładunku. To na jutro. Dobrze, na jutro. A wczoraj wyjechałem o godzinie 20:30 z rozładunku. No cóż. No, aż po śniadanku. I właśnie czekam na swoją kolejkę w cementowni. O. Załadunku wam nie będę pokazywać, bo przecież w ostatnim chyba odcinku było. To jeszcze będę jechać się zatankować i jechać. Jechać, jechać. Jakaś zielona, zielona wieś. Niedaleko to jest chyba Stargardu Gdańskiego. No. Gdzieś w tamtych rejonach. A jeszcze Bartkowi nie mówiłem, że taki jest, taka sytuacja jest. Dobra, no nic, to później. Jakoś w tym tygodniu mam bardzo zwariowany dzień. Tydzień, przepraszam, tydzień. Bo jest kurczę 12:30, w pół godziny pauzy to o pierwszej ruszę. A jeszcze mam 180 km do celu. I znowu pytanie, czy Maciuś zdąży? Czy Maciuś zdąży? Kurde no. Nie no, mam telefon do tego. Na rozładunek. Zaraz po obiedzie określę się dokładnie, o której będę i zobaczymy. Summa summarum to nie jest żaden jakiś tam skład budowlany. Chyba, bo nie wiem. Mam tylko podane, że to jest... Znaczy mam pojechać tam rozładunek gdzieś tam, miejsce rozładunku. I telefon. A dokładnego adresu nie ma. O, już mi się woda gotuje na makaron. Dobra, no to będę jeść i jechać dalej.
Cześć Bartku.
Tak, Maciej, cześć, jestem.
Kurde, przepraszam, rzuciłem cię. Powiedz mi, jak sprawa wygląda, bo ja zdjąłem.
Czekam, może będziesz miał jeszcze zaraz jakąś łodziawkę. Na jutro, ale na popołudnie, tam chyba na 12.
Aha, no póki co się kieruje, a to byłoby z DC-tu czy skąd?
Z DC-tu, z DC-tu, z DC-tu, no.
Dobra, no ja zdjąłem.
Daj mi chwilkę, ja na 16 idę do lekarza, czyli za 5 minut. I po lekarzu wtedy do ciebie odezwę, dobra? Spokojnie.
Spoko, spoko, dobra, dobra, no i...
Dobra, no to hejka.
Myślałem, że nic nie będzie. No dobra, ja się rozładowałem. Czy ja muszę mieć dzisiaj taki kurde ciężki dzień? Dobra, jadę. Pod Gdańskiem poczekam, zobaczymy, co tam wymyśli. Czy będziemy mieli to łódź, czy nie? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Oj, przepraszam, przepraszam, kurczę. Dopiero co wstałem. Jest 7:50. Jeszcze byłem na CPN-ie sobie za potrzebą. I ten. I tak popatrzyłem, że fajnie wyglądają te rogaliki. Więc sobie wziąłem tego rogalika, kawkę. O, a ja załadowałem tą łódź. Jestem pod Toruniem, czyli no za Toruniem, jeśli jechać w stronę Łodzi. I ten, mam na 15 dopiero rozładunek, a stąd mam godzinę do domu, więc jadę sobie do domu. O Jezu, przepraszam, o Jezu, przepraszam. I ten, wziąłem sobie obiadek wtedy i pojadę sobie ten na rozładunek. Więc ten. Więc na pewno już się nic ciekawego nie wydarzy. Więc jak coś, to do następnego. Cześć.